Po nagraniu filmika zauważyłem, jak wiele razy mówiłem y. Gdy usłyszałem to ósmy raz, postanowiłem to zacząć liczyć. Zobaczymy, ile tego naliczymy. Zapraszam do oglądania. Siemanko! Z tej strony Remek, a to już drugi odcinek serii Zagrajmy w Minecraft na modach. Tak jak mówiłem w tamtym odcinku, będziemy dziś budować domek. Wybrałem już miejsce, wgrałem nowego moda, którego też zaraz opiszę. No i wydaje mi się, że możemy zaczynać, więc F1, ok. Weźmy sobie już kilof, tak o, fajnie wygląda. Tak, jak widzicie, tam jest nasza poprzednia kampa. Teraz wybudujemy sobie tutaj domek. Mam nadzieję, że to będzie takie jedno ze stałych miejsc, że nie będziemy się już przenosić, tak planuję zrobić. I tu taki będzie ogólnie moje centrum. Tu już sobie zrobiłem malutką siedzibę, gdzie sobie przepalałem poszczególne rzeczy. Jak widzicie, tu już przygotowałem materiał do budowania domku. O Boże, zapomniałem o szkle. Czekajcie. 8. O, rób się. Albo zróbmy... Dobra, nieważne. Niech się robi. No, wykorzystamy wszystkie piece, co ja będę. Połowa dla mnie. Tu. Raz, 2, 3, 4. Okej. Więc tak mówiłem, następny mod, który wgraliśmy. Oczywiście już mam mojego skina, jest już wszystko ok, internet już jest. Następny mod, który wgrałem, pomijając LevelUp, mamy mod, Boże, zapomniałem, jak się nazywa. Poczekajcie, <laughs> zrobię cięcie, bo mi wypadło z głowy nazwa. Ender Tools and Armor. Nazwa mówi o tym, że możemy tworzyć, craftować narzędzia oraz nasz <clears throat> armor za pomocą tych naszych Ender Pereł. Zróbmy sobie na razie łopatę, bo tylko na to mnie stać, lub też możemy zrobić kopaczkę. Zróbmy sobie już łopatę, skoro nas na to stać. To oddamy. Ta łopata potem się wykorzysta. Ok, więc mamy już taką sobie łopatę. Pozwala nam to na tworzenie różnych właśnie, no wszystkiego rodzaju armoru oraz narzędzi z Ender Pereł. Nawet zobaczmy, jak ona szybko. No dobrze, a właśnie, nie powiedziałem. Tu było ogólnie jeziorko. Takie malutkie jeziorko było, tak, na takim wysokim poziomie było jeziorko, nawet mogę pokazać. O, jak widzicie. Które zakopałem, bo mi tu przeszkadzało. My sobie wybudujemy dzisiaj ten domek, nie tracąc czasu. Tu jakoś będzie takie wejście do tej skały. Tam się jakoś okopiemy, jakieś balkoniki na pewno będą w przyszłości, jakaś wieżyczka może będzie wystawała. Coś ciekawego na pewno będzie. Tu też coś jeszcze planuję zrobić, ale to będę musiał zakopać te... No zobaczymy jeszcze. Na razie weźmy sobie...
Tak jak mówiłem w tej mojej starej serii, że wszystko jest improwizacją. Nic nie przygotowywałem, nie mam żadnego planu, po prostu teraz tak myślę, co by tu wybudować. Albo zrobię cięcie i pomyślę <laughs> może lepiej. Okej, coś tu pomyślałem i chyba wymyśliłem. Zrobimy to w ten sposób, że będzie tak, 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 tak. Bo nie, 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 utnijmy to. Jezu, jak to się długo kopie. O. Takie będzie wejście, środek tutaj jest. <clears throat> Bardzo ładnie. Zróbmy sobie już tutaj podłogę. Jakaś szpara. Okej. To jest nasza podstawa. Teraz tak, raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa, raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Pięknie. Jeszcze tutaj te dwa. A, dziurkę zostawiłem. Właśnie, jeszcze szkiełko. Nie mogę o tym zapomnieć. Bo już coś się na pewno tutaj stworzyło. Teraz sobie skraftujmy te szkło się chyba robiło. Ops. A nie przypadkiem tak? O, tak. Już myślałem, że nie pamiętam. To teraz do tego. Szkiełka starczy 32 na razie na pewno. Dobra. Powiększmy też to tutaj już. No, łopatą drzwi. <laughs> Spoko. No i co mam tu jeszcze powiedzieć? Tak jak powiedziałem, na razie będę trzymał tą zasadę, że co nowy odcinek będzie nowy mod, ale na pewno tak w 10. odcinku, czy 9, czy 8, albo nawet wcześniej, już nie będzie co odcinek nowy mod. Dlatego, że już potem tego będzie masakra. Nie będę tego w stanie ogarnąć tych wszystkich modów, nie będę pamiętał co mam, czego nie mam, więc potem się mogę pogubić. Dlatego będę sobie tak instalował mody od czasu do czasu, na początku będą systematycznie, mi się wydaje, ale to jeszcze też zobaczymy. Zróbmy jeszcze tutaj podłogę. Czyli głównie dzisiejszy odcinek będzie się składał z tego, że po prostu wybudujemy sobie domek i nara. Jak zauważyliście, na pewno mamy już 6. level. No i tyle. 6. level nabity. Więc jest wszystko fajnie, ok. Troszeczkę sobie tam ustawiłem te moje skille, jak widzicie. 2, 5, 3, 5. Tak to wygląda. Drewienko do mnie. Właśnie jeszcze to potrzebuję.
Tu i tu. No, spoko. Na razie się zapowiada bardzo ładnie domek. Teraz te drzwi dla mnie idą. Proszę. O, bardzo ładnie. Mi się podoba. Wejście jest na razie ładne, ale to nie wszystko. Pamiętajcie. Aha, to nie ma kilofu. Właśnie, zapewne już zauważyliście w tamtej serii i w tej, jeśli oglądaliście tamtą serię, zawsze sobie tak układam te moje narzędzia. Już tak się przyzwyczaiłem tak <clears throat> nosić te narzędzia. I jakoś tak już bywa, że jakoś już tak jest, że tak to sobie układam. Przejdźmy do dachu, a dach byśmy zrobili, już wiem, o. To jest teraz akurat improwizacja, tak jak mówiłem. Tyle powinno starczyć. Jeśli nie, to sobie skraftujemy więcej. O. Jakby to wyglądało? Wyglądałoby to tak, że zrobimy tak. To może dach teraz przyspieszę na chwilkę. Zawsze, gdy będzie takie przyspieszenie, ja będę komentował rzecz nie na temat tego, co się dzieje na ekranie, tylko takie ogólne wiadomości. Mam kilka tematów. Pierwszy to jest Mo Creatures. Ten mod chciałem jako drugi wgrać, jednak mam z nim jakiś mały problem, który będę musiał potem rozwiązać i może ten mod jeszcze będzie, o ile mi się to uda oczywiście zrobić. Nie wiem, jaki będzie następny mod, nie wiem, kiedy będzie następny odcinek. Nie możecie naprawdę się o to mnie pytać, bo ja naprawdę sam nie wiem. Ledwo co mam czas na nagrywanie takich odcinków, dużo nauki naprawdę mam teraz na głowie, więc no, chaos totalny. Zaraz będzie następny taki szybkie, przyspieszony filmik, więc będę znów komentował, a teraz muszę kończyć, bo to było takie właśnie krótkie nagrywanie i w tym momencie też komentowanie, więc widzimy się za chwilkę. Okej, tak wygląda nasz domek. Fajny i przytulny mi się wydaje. No to wejdźmy do niego i coś tutaj jeszcze zbudujmy. Na razie zróbmy tę podłogę do końca. Oczywiście nie będę pokazywał calutkiej budowy tego domku, ale teraz większość z wami zbuduję to, co teraz planuję. Więc wydaje mi się, że robimy tą podłogę. Okej, o Boże, teraz sobie zablokowałem to pod tym. Dobra, nieważne. Zróbmy jeszcze teraz tutaj takie wejście. O, znaczy wejście. To chcę mieć tutaj sufit.
Wiem, marnotrawstwo drewna, bo tam nad tym jeszcze jest drewno, którego i tak nie będzie widać. Ale nie chce mi się go zbijać. Jestem leniem. Kurde, no co jest? Jakoś nie umiem trafić w te dziurki. Dobra, ale jakoś jest. Już się ciemniej widzę. Dajmy sobie jeszcze tu gdzieś pochodnie, bo nie, no dobra. Na dom jeszcze damy. Tu i tu. Jak to wygląda? Fajnie, fajnie, okej. Nie, nie, pochodnie mi się nie podobają. Zrobię potem osobne. No, pochodnie. Tutaj też. Okej, teraz tak. Raz, dwa, trzy, cztery. No to przyspieszę, znów będę komentował tak przed chwilą. Okej. Teraz mam troszeczkę więcej czasu i następne tematy, więc mówimy. Zrobiłem pewne tło na kanał, sam je zrobiłem i chciałbym się spytać was, jak wam się to tło podoba. Komentujcie na temat tego tła, czy wam się podoba, czy nie. Jestem bardzo ciekaw tego. Właśnie, bezsensowne pytania, które mi wysyłacie, co po niektórzy oczywiście, na prywatne wiadomości oraz na kanale. Kiedy będzie odcinek następny i w ogóle takie duperele, kiedy chaos. Teraz aktualnie nie mam tak naprawdę dużo czasu. Jest to dla mnie naprawdę masakryczna rzecz, bo naprawdę bardzo mało tego czasu jest, a jakoś te odcinki teraz będę robił. Zobaczymy, jak to jeszcze będzie wyglądało. Chaos mam nadzieję, że zrobię teraz w sobotę, w niedzielę, jutro, znaczy w sobotę jutro, w niedzielę może, albo nawet w poniedziałek, albo jeszcze później. Nie wiem, kiedy będę miał po prostu czas, ale teraz ten weekend może jakoś wykorzystam. No nie jestem maszyną do robienia filmiku, musicie o tym pamiętać. Mam troszeczkę jeszcze czasu. O czym chciałem powiedzieć? O tym właśnie, jakie będą tu jeszcze budowle. Oczywiście budowli będzie w trzy dupy, że tak powiem. Mam nadzieję, bo ogólnie jestem takim, że tak powiem, budowniczym, lubię budować bardzo. I oczywiście możecie jakieś sugestie mi podawać, co bym mógł wybudować, jak bym mógł to wybudować, jak fajnie, czy tam poprawić jakieś błędy lub coś w tym stylu. Oczywiście na wszystkie wiadomości zawsze odpowiadam, nie ignoruję nikogo, staram się nie ignorować nikogo, więc możecie pisać, możecie pytać, możecie wszystko, co chcecie robić. Ja muszę kończyć, słuchajcie, Remka teraz. Okej. Jak widzicie, już zrobiłem te wszystkie ściany, nie chciałem już przedłużać tego filmiku, po prostu sobie robiłem wgłębienie i te ściany tak powstawały. Tutaj kiedyś będzie jakieś pomieszczenie, jeszcze nie wiem, co tu zrobię, ale wiem, że coś, wiedzcie, że coś tam będzie. O, dobrze sformułowane zdanie. No i tak to tutaj wygląda. Czekajcie, może troszeczkę wolniej. A, już nie ma tego efektu?
Ale kupa. O, szkoda. Taki fajny był. Ale coś klatkuje, jak naciskam F8, F7. Albo to było F8? Nie, też nie działa. No trudno. No to, no chciałem taki fajny, no to zrobimy, o tak, jest fajniej. No jak widzicie, te piecyki są tak postawione, a nie inaczej. Skrzyneczka, tutaj takie wejście ogólnie. No i teraz na górę wejść. Tak wygląda ogólnie teraz ta góra. Tu już ten dirt też jeszcze się w przyszłości usunie. I tak na razie wygląda góra, ale tu oczywiście się jeszcze wszystko tam dalej. To będzie dość, dość mocno rozbudowany dom. Na razie ta część jest już zrobiona dobrze, sufit będzie inny. Znaczy może będzie taki stone zwykły, jeszcze zobaczę. A na razie jest taki domek i taki będzie na razie. Jakieś tam potem łóżko walnę tu u góry i będę się przesypiał. Jakieś eksploracje sobie jeszcze zrobię. Nie wiem, czy z wami, ale zobaczę. Na razie pójdziemy się teraz ponapieprzać troszeczkę ze zwierzątkami, bo brakuje nam bardzo mało do 7. levela. Sprawdźmy, czy nic nie ma obok nas. Mam nadzieję, że na dachu nic się nie zrespiło. Okej, tu jest wszystko czyste. Zabijmy pierwszy zombika. Nawet chyba ten zombik nam już da wystarczająco expa, by zdobyć... Tak, mamy 7 level. To sobie... Ale fajnie to wygląda. Przyporządkujmy sobie te nasze punkty umiejętności. Dajmy sobie do miecza czwóreczkę. Do kopania i do obrony niech będzie. Okej. No to jakiś tu jeszcze potworek może. No i tak, mówiliśmy, wybudowaliśmy sobie już domek w tym odcinku. Jest wszystko ok, domek bardzo fajny, fajnie wygląda. Jeszcze na niego popatrzymy szybko i będziemy kończyć. Tam był jeszcze pająk, a dobra, nie chce mi się go zabijać. Nie żebym stchórzył. <laughs> Nieważne. No i wydaje mi się to wszystko w tym odcinku. W następnym odcinku nie wiem, co jeszcze będziemy robić, ale to się jeszcze wymyśli. Jak widzicie, domek bardzo fajnie się prezentuje. Będą jeszcze balkony, różne wieże, mosty, jakiś port się zrobi gdzieś dalej. W ogóle tu mam tyle planów, że to się w planie nie mieści. Na razie domek i to skromny dość, bo malutki, ale jak na drugi odcinek wydaje mi się, jak na drugi odcinek, jak na te kilka nocy jest na razie fajny, fajnie zrobiony, wszystko jest ok. Potrzebowałbym więcej surowców, ale to wszystko jeszcze zrobimy, nie obawiajcie się. Na razie jest tyle, więc wydaje mi się to wszystko. Idźmy przed domek, bo tam jest fajny widok. Nic nas tu nie, tam jest szkielet, dobra, nic nas... A właśnie, tam jest taki krater fajny w dół, tam jest dość duży, tam jest jakiś duży cave, ja tam tylko fragment odkryłem i więcej tam nie odkrywałem, bo nie miałem na to czasu. Dlatego tam się świeci, tam też, bo tam była ta kampa, to tam się jeszcze usunie te świeczki. Dobra, jak widzicie, to jest nasz piękny domek, więc dzięki, że oglądaliście ten odcinek. Zapraszam do oglądania następnych. Subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę i oczywiście pozytywne łapki w górę. Znaczy, no jak mogą być negatywne w górę? No nieważne, dobra. No, więc to wszystko mi się wydaje. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!